Czy wiecie, że w historii białoruskiej kultury istniał teatr, który przeszedł całą Białoruś pieszo? Mowa o legendarnym teatrze Uładzisława Golubka, zjawisku absolutnie wyjątkowym. Uładzisław Golubok to samouk, dramatopisarz, świetny aktor, malarz i reżyser. Na scenie na początku razem z nim grali jego bliscy, żona i dzieci. Oni grali dla prostych ludzi, dla ludzi z robotniczych przedmieść Mińska, potem dla ludzi wsi i małych miasteczek. Czyli publiczność nie była wymagająca, jednak bardzo autentyczna i wdzięczna. Z czasem teatralna grupa się powiększyła i zaczęła się wielka wędrówka po Białorusi. Przez półtora roku Teatr Golubka wędrował wzdłuż i wszerz Białorusi, czasem konno, czasem pieszo, od wsi do wsi, od miasteczka do miasteczka. I zasady były surowe. Świetna znajomość wszelkich ludowych pieśni, perfekcyjna lewonicha, rozmowa wyłącznie w języku białoruskim na scenie i poza sceną. I oczywiście szczera miłość do ojczystej kultury i języka. Trzeba rozumieć, że to były bardzo trudne powojenne czasy, głód, bieda i niebezpieczna droga przez las, bandy w tych lasach. Jednak dla prostych wiejskich ludzi to była jedyna styczność i możliwość spotkać się z kulturą. Dlatego teatr grał wszędzie, nie tylko w takich wiejskich klubach, ale w chłopskich domach, stodołach. I był taki przypadek, że zebrało się w stodole tak dużo ludzi, nie wszyscy mogli się zmieścić i chłopi rozebrali dach, żeby można było oglądać wystąpienie. Przypomina pewną scenę z Ewangelii, nie? Łącznie Teatr Golubka dawał ponad trzysta spektakli rocznie. Dla twórcy i aktorów to był nie tylko teatr, to była misja i kultura niesiona na własnych nogach.